W pasażu.
Łódzki kierowca Wojciech Goździewicz wygrał zorganizowaną na torze Kielce piątą rundę driftingowych Mistrzostw Polski.
Jest to mój największy sukces do tej pory. Po raz pierwszy, pierwsze miejsce na tak ważnych zawodach. Już kilka razy zajmowałem pierwsze miejsce na zawodach tutaj lokalnych, w Łodzi, w Toruniu, ale na Mistrzostwach Polski, czyli najważniejszych dla mnie zawodach, pierwszy raz.
A te w Kielcach są specyficzne ze względu na prędkości rozwijane tam przez drifterów. Pierwsze złożenie auta ma miejsce przy prawie 200 km na godzinę.
Największa prędkość w Polsce. Jest to największy tor w Polsce poza Poznaniem, ale w Poznaniu nie ma takich prędkości, jeżeli chodzi o drift. W Kielcach do 190 na godzinę na wyjściu się wchodzi, także no są emocje, jest szybko, bardzo szybko i jak kogoś przewozimy podczas tak zwanej sesji drift taxi w czasie treningów, no to są przeżycia niesamowite. Naprawdę to już jest wielka prędkość przy takiej akurat tam jest metalowa banda, <clears throat> tak zwana słynna kielecka banda, przy której przejeżdżamy tyłem w granicach kilku centymetrów, to jest oceniane przy prędkości na wejściu jest 190 na godzinę, potem trochę zwalniamy, tak? Ale to i tak jest bardzo duża prędkość, najszybsza w Polsce.
Nie pierwszy to raz, gdy Wojciech Goździewicz tam właśnie spisuje się bardzo dobrze. Wyraźnie widać, że pasuje mu kielecki tor.
Lubię szybką trasę. Moje auto zawsze prowadziło dobrze przy większych prędkościach. Ono jest takie przystosowane do powyżej 100 na godzinę, do tego driftu. Na takich wolniejszych trasach to jest dosyć mocny silnik i trochę jest ciężko z tą tak zwaną turbodziurą sobie radzić. Natomiast na tych szybkich trasach to auto się super odnajduje, ja też sobie z tym radzę. A przede wszystkim mogę użyć swoje umiejętności, które też posiadam z rajdów samochodowych. Co prawda amatorskich, ale jakichś tam zawsze rajdów, które jeździłem, ponieważ już przy tych prędkościach nie tylko liczy się to samo wejście, ale cały potem przejazd, żeby tą prędkość jak najdalej utrzymać, a nie po pierwszym zakręcie wytracić i przegrać w zawodach driftingowych.
Konkurencja w Kielcach była ogromna. Na zawody przyjechało prawie 70 zawodników z Polski i Czech. Tym większa satysfakcja ze zwycięstwa. Na dodatek bardzo pewnego, bo w finale łodzianin nie pozostawił złudzeń rywalowi.
Ta wygrana w finale była dosyć spora. Moja przewaga była jakaś tam znacząca, natomiast żeby dojść do tego finału, to było kilka wyrównanych pojedynków, również raz miałem dogrywkę z Jackiem Popiołkiem, także nie było łatwo, dosyć trudne zawody, tym bardziej, że był straszny upał, bardzo gorąco w aucie. Wszyscy się modlili, żeby auta wytrzymały, bo temperatura wody dochodziła przy dogrywce, czyli wtedy mamy 4 przejazdy w granicach 120 stopni, bo w tym momencie już mi wyłącza system podtrzymania turbo komputer, żeby nie przegrzać silnika. No i to się zdarzyło 2 razy, więc woda miała ponad 120 stopni, no jak wiem, to jest dużo. Sportowy płyn się jeszcze nie gotuje przy tej temperaturze, ale już jest blisko, także no wszystko udało się, wszystko wytrzymało. <clears throat> Dzięki temu udało się wygrać tą rundę.
Po 5 rundach Goździewicz zajmuje trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Prowadzi z dużą przewagą Paweł Trela, ale do drugiego, Marka Wartałowicza, nasz drifter traci tylko 22 punkty. Tyle, że ma zaledwie 12 oczek przewagi nad czwartym Jakubem Stępniem.
To świadczy o poziomie driftingu w Polsce, że on jest naprawdę bardzo wysoki. Pierwsze miejsce jest prawie poza zasięgiem. Paweł Trela miał bardzo dobry sezon w tym roku, wygrał 3 zawody pod rząd, w czwartek był drugi, więc niesamowicie też mu dobrze idzie w tym roku. Natomiast między miejscem drugim a piątym te różnice są bardzo małe i do samego końca chyba dopiero na ostatnich zawodach się wszystko wyjaśni. Jeszcze został Poznań, na którym mam nadzieję, że uda się powalczyć i również międzynarodowe zawody na Słowacji, na finał, gdzie tor również jest w granicach 200 na godzinę prędkość, jeszcze szybciej niż w Kielcach, jest to większy tor, nowoczesny. Zobaczymy, jak to wszystko się powiedzie. To już są rundy w październiku. No mam nadzieję, że uda się utrzymać trzecie, a może i zdobyć drugie miejsce na koniec sezonu.
Czekamy zatem na udane występy w ostatnich rundach driftingowych Mistrzostw Polski.